Siemaneczko, z tej strony KuzoneK, witam wszystkich w kolejnym odcinku z FIFA 21 Ultimate Team na moim kanale i dzisiaj będzie to kolejny odcinek z serii, która dotyczyła właśnie tego, że jeżeli coś w danym odcinku się wydarzy, to odcinek się kończy i w dzisiejszym odcinku będziemy sobie robić drafty i jeżeli po prostu spotkamy w drafcie zawodnika z FC Barcelony, to film się kończy. Ja taki sam film widziałem już u Nexioma, a też postanowiłem sobie po prostu, że tą serię może będę kontynuował, więc link do filmu Nexioma macie w opisie. On tam po prostu czekał na zawodnika Chelsea i wtedy kończył swój film. Oczywiście teraz dwa ostatnie filmy z tej serii wyświetlają wam się na ekranie, więc jeżeli chcecie, to sobie możecie zobaczyć. Teraz na ekranie postaram wam się też wyświetlić ostatni film, który dotyczył Euro 2020. Ja tam sobie po prostu omawiałem Euro i tak dalej, typowałem, kto jak daleko zajdzie, więc możecie sobie też wytypować i zobaczyć ogólnie, jak mi to wyszło. No i co, teraz myślę, że nie będziemy zbytnio przedłużać, bo nie wiem, ile ten film będzie trwał. Więc po prostu zapraszam Was do subskrybowania, do lajkowania. Możecie też napisać komentarz, żeby podbić statystyki. I co? Przechodzimy sobie oczywiście do online draft, bo taki sobie tutaj draft będę grał. Udało mi się tutaj wycisnąć z klubu 45 tysięcy różnymi sposobami, które nagrywałem właśnie na swój kanał. O tym, że dotyczyły właśnie zarabiania, więc wybieram sobie tutaj 15 tysięcy monet, tą opcję, ponieważ mam tylko monety FIFA Pointsów, nie doładowywuję. Ja myślę, że formacja tutaj nie będzie grała większego po prostu znaczenia, bo po prostu będzie to losowe, ale wezmę sobie tą formację 3-4-3 i zobaczymy. Nie wiem, ile ten film będzie trwał, być może nawet w pierwszej tutaj wyborze trafimy sobie zawodnika FC Barcelony. Nie trafiliśmy, więc wezmę sobie Thierry Henry. Mam nadzieję, że żadnego zawodnika Barcelony sobie po prostu tutaj nie pominę. A możecie też zapytać, dlaczego tutaj wybieram właśnie zawodników FC Barcelony, ponieważ jeżeli już ktoś jest tutaj ze mną naprawdę długo na kanale, to wie, że właśnie to FC Barcelona jest moim klubem ulubionym. Dobra, na lewą stronę biorę sobie tego Orsicza, oczywiście nie będę tutaj robił żadnych cięć, lecimy po prostu cały czas longiem, cały czas tutaj będzie się działo po prostu wszystko na bieżąco będzie się działo i tyle. I jest piłkarz FC Barcelony, więc